Czyli jestem w telewizji.
Tak, od teraz. Od tego momentu.
Dawno mnie nie było.
Właśnie.
<laughs> Słuchajcie, ale może ja nie będę odpowiadała na wasze pytania, dopóki nie dacie mi się przejechać.
Dlaczego? Chcesz się przejechać?
Chcę. Dobra, to moja premiera. Jadę polonezem.
Uwaga. Jak już jesteś na prostej, to co sądzisz o muzyce disco polo, w szczególności o Zenku Martyniuku?
<laughs> Wiesz co, ja nie mam absolutnie żadnego problemu z muzyką disco polo, bo ona sobie jest.
<laughs> Mhm.
Wszyscy zawsze mówią, muzyka disco polo jest beznadziejna, a potem przychodzi co do czego.
Proszę księdza, troszeczkę niżej.
To jest wesele na wsi, wszyscy śpiewają, okazuje się, że znają doskonale słowa i melodie.
Tak. Mhm.
Jeśli jest zapotrzebowanie, jeżeli ktoś, kto słucha muzyki disco polo, dobrze się przy niej czuje, to niech słucha. Nie przeszkadza mi muzyka disco polo, bo jak sobie gdzieś tam istnieje, to niech sobie będzie.
Mhm.
Ale na co dzień słuchasz czegoś innego, czyli...
Ja jestem bardzo konserwatywna, jeśli chodzi o muzykę. Taka konserwa, która od lat 80. nie zmieniła swoich muzycznych gustów. <laughs> Przede wszystkim to ja bardzo lubię słuchać operę i mam w samochodzie kilka płyt z muzyką operową. I to mnie uspokaja, to mnie odpręża.
A śpiewasz w samochodzie, jak podróżujesz?
Uwielbiam śpiewać w samochodzie. Poza tym to ma też związek z techniką emisyjną. Jeśli chcę dobrze mówić, to dobrze jest się wcześniej rozśpiewać.
Aha.
Wtedy naprawdę słowa jakoś płyną same. Trochę lepiej nam wychodzi mówienie, kiedy się rozśpiewamy.
A jak wygląda taki twój trening?
Włączam sobie When Doves Cry Prince'a na przykład i wyję na cały regulator.
Mhm.
Albo Freedom George'a Michaela. No to wiesz, jazda samochodem z piosenką pod tytułem
Mhm.
Mhm.
Freedom ma wiele wspólnego, bo to jest poczucie wolności.
Tak.
Nie mam kabrioleta, żeby tak, wiesz, włosy mi wiały jeszcze, ale jest coś w tym takiego fantastycznego, szczególnie w trasie.
A jeżeli chodzi o policjantów, jeżeli cię już zatrzymują, to poznają, mówią, ojejku, pani Beata, to nie, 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 to dziś będzie tylko upomnienie.
Pani Beato, to dzisiaj upominamy, ale niech pani Beata pamięta o zapinaniu pasów, <laughs> ograniczeniach prędkości.
Ostatnio zatrzymał mnie policyjny patrol do rutynowej kontroli, dał mi do dmuchania alkomat i alkomat się zepsuł.
Mhm. <laughs> Ale w trakcie dmuchania?
Ale i tak byłam, tak, <laughs> ale i tak byłam grzeczna, więc nie miałam nic na
<laughs>
Aha.
sumieniu. Ale jak się zdarzają występki, to oczywiście ja się dobrowolnie poddaję karze i nie kłócę się z panem władzą nigdy, jestem bardzo grzeczna, nie wykorzystuję niczego, ale no, zdarzają się takie sytuacje, że rzeczywiście No, pani z telewizji, pouczymy.
Mhm.
No, gdybym zrobiła coś naprawdę wstrętnego, niecnego, to wiadomo, że nie pozwoliłabym sobie nawet na to, żeby tak odpuścić.
Mhm.
Ja sama.
Co oprócz śpiewania lubisz robić jeszcze?
Załatwiam wszystkie telefony.
Mhm.
Oczywiście za pomocą zestawu głośno mówiącego.
Rozumiem.
Czasem się zdarza, że trzeba się też pomalować w radiu. Boże, w
W samochodzie.
W samochodzie.
samochodzie. <laughs> W radiu nie trzeba. <laughs> Nie widać. Chociaż teraz już widać.
No właśnie, niestety.
Teraz widać. Ale malujesz się jadąc autem?
Tak. Już do perfekcji opanowałam tę sztukę.
Okej, to teraz krótka instrukcja, jak się malować, robić makijaż w czasie prowadzenia samochodu.
<laughs> Otworzyć sobie lusterko z góry, ale nie w polonezie, gdyż tutaj nie ma.
Jak się je ma? Mhm.
No nie, może ja pożyczę to, chociaż nie da się wyjąć.
<laughs> To lusterko jest podświetlone i nie ogranicza pola widzenia, prawda?
Tak.
Mhm.
Na kolanach trzeba położyć sobie przybory do makijażu. Tusz do rzęs, cień do powiek, puder, <laughs> róż do policzków.
Mhm.
Mhm.
No i wtedy jechać sobie. Jak się staje na światłach albo w korku, wtedy można sobie
A, już myślałem, że to tak łokciami prowadzisz.
pomalować. Czyli to się robi się to etapami.
A, częściowo.
Nie da się w trakcie jazdy. Chociaż w trakcie jazdy kiedyś też próbowałam zrobić kreskę. Wyszło mi, jakbym się uczyła makijażu Picassa, więc lepiej, lepiej nie. <laughs> Tylko w momentach, kiedy się stoi.
No dobrze, a co z tą telewizją? Czy planujesz powrót? Czy w jakiej formie?
Zapytałeś tą telewizją, nie wiem którą, bo ta telewizja konkretna jest już nie do powrotu.
Tak. Z tą ogólnie. To tak.
<laughs>
Tam są <laughs> drzwi zamknięte.
Całe szczęście. Nie wiem, zobaczymy, co przyniesie czas.
Ale może się widzisz, wiesz.
Wiesz, rynek jest bardzo ciasny.
Tak.
Tak się wszystkim wydaje, że się jednego dnia gdzieś kończy i następnego wszystkie drzwi się otwierają.
Mhm.
Rynek jest po prostu bardzo wąski w Polsce i naprawdę ponad 100 osób zwolnionych z mediów publicznych przez dobrą zmianę nie znajdzie miejsca na rynku z dnia na dzień.
Czyli jak usuniemy z naszej playlisty Zenka Martyniuka, przestaniemy grać zespół Boys, a zaczniemy grać Prince'a, to możemy się do ciebie odezwać.
Dobrze, i co ja miałabym robić tam u was w telewizji?
Słuchaj, możesz z nami prowadzić program.
Przychodzisz właściwie i wszystko możesz robić, co chcesz.
Będzie dwóch głupich i jedna inteligentna.
<laughs> Bardzo lubię radio.
Za co?
Chociaż nie ma już tej magii, którą miało kiedyś, bo kiedyś radio to były po prostu głosy i osobowości.
Mhm.
Tajemniczość.
I pamiętam kiedyś Marek Niedźwiecki mi powiedział, mówi, słuchaj, magia radia to się skończyła wraz z pojawieniem się instytucji pod tytułem Otwarte drzwi.
Tajemniczość.
No i mówi, że przyszła kiedyś pani, popatrzyła na niego, mówi, to pan, panie Marku, taki w tych okularach?
I radia.
Ja sobie pana zupełnie inaczej wyobrażałam.
A gdybyś mogła poradzić młodym ludziom, którzy chcą pracować w telewizji, jak się dostać do tego medium, jak odnieść sukces, czy masz jakiś przepis może, czy masz jakiś pomysł na to?
Z całą pewnością teraz młodym ludziom jest gorzej niż nam, kiedy zaczynaliśmy na początku lat 90. Wtedy były nowe zawody, w które trzeba było wejść, a których nie znaliśmy, nie umieliśmy ich i trochę po omacku to się działo, ale było duże zapotrzebowanie.
Mhm.
Więc transformacja dała nam potężną siłę, taki zastrzyk do działania, do tego, żeby się dokształcać, ale też poczucie takiego zwycięstwa, że jakiegoś pionierstwa. Dzisiaj jest trudniej, bo ci, którzy na początku lat 90. zaczynali pracę, jeszcze są w zasadzie młodzi i opanowali stanowiska. Praca w telewizji to nie jest tylko ten czas, kiedy się jest w okienku. Czasem ludzie sobie myślą, że nasza praca polega tylko na tym, że pracuję od do, tak?
Mhm.
I koniec. Tymczasem, żeby przygotować program, to jest wiele, wiele godzin twórczej pracy, współpracy, umiejętności, talentów.
Właśnie nie jest tak, że teraz młodzi mają może trochę łatwiej, no bo jest dostęp do sprzętu, dostęp do tych wszystkich praktyk, tego typu rzeczy.
A z drugiej strony rzeczywiście ta rewolucja technologiczna, która się dokonała i ciągle dokonuje, daje dużo więcej możliwości. Każdy może sobie zrobić telewizję sam za pomocą swojego smartfonu i kanału na przykład na YouTubie.
Tak.
To jest fantastyczne, bo to są też takie możliwości wyrażania siebie, próbowania, a może też łapania doświadczenia, które się potem przyda.
Prowadziłaś jakichś młodych adeptów dziennikarstwa?
No, od lat mam studentów na różnych uczelniach. W tej chwili najbardziej intensywnie na Uniwersytecie Wrocławskim. Zresztą zostaję na kolejny rok na dziennikarstwie. Fantastyczni młodzi ludzie, zaangażowani, chętni, wiedzą, że warto się uczyć od kogoś, kto już tam parę lat.
To na pewno młodzi ludzie, tak?
No.
<laughs>
<laughs>
Wake me up when sesja ends.
Tak.
Przecież teraz to podobno są leniwi, zapatrzeni w siebie, nie wiem, jak to...
Wiesz, jakie... Tak. Wiesz, jakie teraz jest podejście młodych?
Nieprawda. Wiesz co, to jest tak, że ja miałam do czynienia z różnymi studentami i nie powiem, że wszyscy są tak entuzjastycznie nastawieni do pracy, Ale jest też naprawdę masa bardzo skromnych, bardzo pracowitych studentów, którzy, jak widzę, jak się cieszą z tego, że mogą popróbować swoich sił przed kamerą, że mogą opowiedzieć coś o sobie, że mogą poznać techniki panowania nad stresem, czy jakieś sposoby, czy szkołę dziennikarską po prostu przechodzą, no to widzę, że oni naprawdę są chętni, bardzo, bardzo im się to podoba.
Mhm.
Przy okazji ich naprawdę serdecznie pozdrawiam. Są fantastyczni.
Hit na drogę.
Dokąd was odwieźć, chłopcy?
Jedziemy do ciebie.
Do ciebie jedziemy.
<laughs> Do mnie?
Tak.
Tak.
Na herbatę.
Wpraszamy się do herbaty.
Tak. <laughs>